Cześć wszystkim. Znajdujemy się na rzece Biebrza, a w zasadzie jesteśmy na, czy ja jestem na terenie Biebrzańskiego Parku Narodowego w miejscowości Goniądz. Przy okazji e, odbywającego się tutaj koncertu rockowego. O, tutaj mam taką piękną koszulkę. Rock na bagnie. E, muzyka, muzyka taka punkowo-metalowa, ale nie o to mi chodzi. E, no, nie byłbym sobą, gdybym nie skorzystał z możliwości połowienia na e, osławionym e, szczupakowym łowisku polskim, e, rzece Biebrzy. Jak widzicie, e, rzeka mocno zarośnięta, takimi meandrami tutaj na równinie się wije. No, pogoda co prawda niezbyt sprzyjająca wędkowaniu, ale spróbuję chociaż trochę, chociaż trochę e, e, tu porzucać i miejmy nadzieję, coś uda się wyciągnąć. Na razie, trzymajcie się. Słuchajcie, zastanawiam się, dlaczego tu jest tak dużo śniętych szczupaków. Właśnie głównie, głównie szczupak. I to takie ryby, ja wiem, o, pół kilo. Tam wcześniej takiego większego trochę widziałem. I to tych szczupaków to ja wiem, już z dziesięć tutaj co najmniej naliczyłem. Nie wiem, czy to jest z powodu temperatury. One, one, one giną. Woda na pewno dwadzieścia parę stopni. Albo ktoś, że tak powiem, odławia tu prądem i takie straty są. Trudno powiedzieć. Tutaj to już jakieś apogeum tych zdechłych szczupaków. Nie wiem, co tu się... Zobaczcie, no tak na oko, ja wiem, dobrze ponad kilo ta ryba ma. Kawałek obok następny. Czemu te ryby tak to zdychają? Też rozkłada się, no taki z pół kilo. I tu kolejny, przepraszam, nawet dwa zdechłe obok siebie szczupale. Jeden taki z kilówka, drugi malutki zupełnie. No, krótko mówiąc, te szczupaki tutaj, tutaj giną. Co jest przyczyną? Czy to przyducha? No trudno. I tu kolejne szczupaczki. No, zobaczcie. Tu, tu kawałek dalej.
Płotki. Także to nie tylko, nie tylko drapieżniki. O, zobaczcie, kolejne tu dwa małe szczupaki. Kolejny mały szczupak. Zaczynam podejrzewać, że jednak wpływ tych upałów. Tu kolejna ryba. No szkoda. Ale cóż zrobić? No takie są prawa, prawa natury. I kolejne zbiorowisko rozkładających się małych szczupaków. No jestem, jestem wręcz zniesmaczony tym. Taka ilość zdechłej ryby. I słuchajcie, kolejne składowisko, że tak powiem, martwych szczupaczków. No tu dosłownie co dziesięć, co piętnaście metrów takie ilości śniętego szczupaka. Przede mną na brzegu już patrol policji. Ale powiem wam, że nie bez przyczyny ten patrol policji tutaj stoi, ponieważ dwa dni temu doszło tutaj do utonięcia mężczyzny, pięćdziesięciolatka. Byłem świadkiem akcji reanimacyjnej. Niestety nie udało się człowieka uratować. Podobno pół godziny przebywał pod wodą. I tutaj też pełno zdechłego szczupaka. Także podejrzewam, że to jednak to masowe śnięcie ma związek z temperaturą, z temperaturą wody, a nie z jakimś, nie wiem, zatruciem. No ciekawie ta rzeka tutaj się wije. W zasadzie jestem już w Goniądzu i kolejne zdechłe szczupaki, ale to też daje, daje pewne pojęcie o ilości, o ilości tego drapieżnika, który tu w tej rzece się znajduje. No potężne ilości.